Do tragicznego zdarzenia doszło 22 maja ubiegłego roku w tej kamienicy na Placu Rybnym. 44-letni mężczyzna zaatakował 34-letnią kobietę. Zadał jej ponad 20 ciosów nożem kuchennym. Dzięki pomocy przechodniów sprawcę udało się obezwładnić. Kobieta cudem uniknęła śmierci. Dzisiaj na sali rozpraw Sądu Okręgowego w Tarnowie zapadł wyrok w sprawie usiłowania zabójstwa.
Wymierza oskarżonemu Wiesławowi karę 12 lat pozbawienia wolności. Punkt drugi wyroku. Na mocy artykułu 63 paragraf 1 kodeksu karnego na poczet wykonania orzeczonej względem oskarżonego kary pozbawienia wolności zalicza oskarżonemu Wiesławowi okres zatrzymania i tymczasowego aresztowania od dnia 22 maja 2012 do dnia 8 stycznia 2013. Punkt trzeci wyroku. Na mocy artykułu 41a paragraf 1 kodeksu karnego orzeka względem oskarżonego Wiesława środek karny w postaci zakazu jakiegokolwiek kontaktowania się z pokrzywdzoną Edytą przez okres 5 lat.
Sprawca został zobowiązany do wypłaty zadośćuczynienia w wysokości 100 tysięcy złotych na rzecz poszkodowanej. Sąd stwierdził, że w chwili popełniania przestępstwa oskarżony był w pełni poczytalny. Prokurator wnosił o karę więzienia dla Wiesława P. w wymiarze 15 lat.
Uprzednio nie wchodził w konflikt z prawem. Przekonały sąd okręgowy, że tutaj ta kara pozbawienia wolności w propozycji oskarżyciela publicznego, a więc 15 lat pozbawienia wolności, byłaby karą za dużą, za wysoką. Uznał sąd, że kara 12 lat pozbawienia wolności w kontekście dyrektyw wymiaru kary spełni swoje cele.
Przez 5 lat po opuszczeniu więzienia oskarżony ma zakaz kontaktu z poszkodowaną.
W ostatnim czasie przed zdarzeniem oskarżony, można powiedzieć, że narzucał się pokrzywdzonej. Ta nie chciała z nim mieć jakiegokolwiek kontaktu. Mimo wszystko tych połączeń na telefon komórkowy, prób spotkania było bardzo dużo. Tam bodajże kwestia kilkuset połączeń <clears throat> telefonicznych.
Wyrok nie jest prawomocny. Stronom przysługuje apelacja do Sądu Apelacyjnego w Krakowie. Julita Majewska, Tarwizja.